Komunia święta na rękę. Wiara katolicka uczy, czyli rozpoznaje, jaka jest prawda. Uczy, że w każdej, nawet najmniejszej cząstce, to są tak zwane partykuły, czyli małe cząstki hostii konsekrowanej, w każdej, nawet najmniejszej cząstce tej partykule jest cały Chrystus. I teraz co się dzieje? Wprowadzono nonszalancką praktykę udzielania komunii na rękę. Rozdając komunię świętą, za każdym razem, kiedy potem biorę patenę do ręki od ministranta, patrzę, zawsze jest jakaś przynajmniej jedna cząstka, dwie, kilka, które potem kapłan wierzący z szacunkiem zbiera do kielicha i potem spożywa, prawda, kiedy wlewane jest wino i woda, tak zwana puryfikacja po komunii świętej. Jeżeli nie ma pateny, takie partykuły trafiają na rękę, potem są strzepywane, lądują na podłodze, ludzie depczą Pana Boga. Ten straszliwy grzech dzieje się przede wszystkim na skalę masową w neokatechumenacie. Niech was Bóg broni przed wstępowaniem do neokatechumenatu. Tam się dzieje nieustanna profanacja i deptanie Pana Boga. Łamią te konsekrowane hostie czy placki, nie wiem jak nazwać. Jeśli konsekracja jest ważna, to problem jest najpoważniejszy, bo te okruchy potem lądują na podłodze. Miałem osobiście już nie jeden telefon, kiedy ludzie dzwonili, ktoś tam sprzątał salkę, proszę księdza, pozostało pełno okruchów na podłodze, a wszyscy już sobie poszli po tej ichniej celebracji w salce. Czy mogą być większe grzechy na świecie niż deptanie Pana Boga? Ktoś to musi w końcu powiedzieć. Tu się znieważa Boga. Znieważa się Najświętszy Sakrament. I dlaczego to odpowiadam? Odpowiadam jeszcze Panu, bo w tradycyjnym rycie byłoby nie do pomyślenia tego typu działanie, tego typu profanację, znieważanie Najświętszego Sakramentu. Więc nawet z tego punktu widzenia, już niezależnie od doskonałości doktrynalnej, kultycznej, gestów, prawda, zachowania, duchowości tej mszy świętej, to nawet ten aspekt, że ona zabezpiecza przed nieuszanowaniem Najświętszego Sakramentu. To już jedno powinno nam dać do myślenia, że tu Kościół uczył szacunku, a dzisiaj wtargnęła mentalność zabawowo, klaszcząco przewracająca się do polskich kościołów przy bezmyślnym udziale ogłupiałych katolików. W Polsce katolik się nie przewracał w kościele. W Polsce katolik rzymski przez wieki z pokorą i rozumnie, trzeźwo klękał przed Bogiem.
Taka jest nasza pobożność rzymskokatolicka. My jesteśmy rzymskimi katolikami. Więc proszę Państwa, podsumowując, zrobimy wspaniałą pracę dla obrony wiary katolickiej, jeżeli będziemy podejmować choćby skromne, w zakresie możliwości starania, żeby wracała tradycyjna msza święta, wracała tradycyjna msza święta, żeby przybywało księży, którzy się uczą tego rytu i żeby przybywało świeckich i wspólnot zakonnych. Tu jest kolejny problem całkowitej prawie destrukcji niektórych zakonów. Trzeba wracać do źródeł prawdy, źródeł łaski, najpiękniejszych tradycji także w zakresie liturgii.